Siemanko, witam Was na moim kanale Kopalnia Metali. A dzisiaj króciutko chciałbym podsumować luty, który nie dość, że był krótszym miesiącem, to jeszcze dla mnie okazał się być bardzo kiepskim w miedzi. I łącznie, ani tego nie dzielę, powiem Wam, łącznie 988 gramów. Tak więc nie przybliżyłem ani kilograma w tym miesiącu. Niestety priorytety inne w kopalni metali były. Wpadło trochę miedzi, której niestety nie mogę wliczyć do olimpiady, ponieważ była ona z rzeczy, które były częściowo zakupione, więc to omijam. Z takich rzeczy dodatkowych tylko 988 gramów. Tak więc gratuluję wszystkim, pozdrawiam Was.